Czekaj. Musimy tutaj. Cześć. Witamy Was z portu w Helu. Wybieramy się naszą ekipą na łososie. Tutaj słynne jajo. Szyper już się z nami przywitał. Przygotowuje łódź. Przypomnę, przypomnę tylko, że płyniemy dzisiaj Akedem trzy z Piotrem Klawitterem, którego już dobrze znamy, bo wcześniej z nim pływaliśmy. Także mamy pełne zaufanie. No i właśnie udajemy się na łódź.
To idziecie połapać?
Pewnie.
No. Na tej łódce byłem pierwszy raz, rozumiesz? Co wy idziecie?
Nie, nie, już kolejny.
Słuchaj, i miałem siedem sztuk i sam wyciągałem. On miał wyjść numer.
To chyba nasza, co? Jest i pan Piotr. A, jest i pan Piotr. Trochę ślisko, trzeba uważać.
Witamy, witamy.
Cześć.
Jeszcze raz.
Cześć, cześć.
Siema.
Witamy Piotra. I wskakujemy na łódkę.
Jak tam podróż?
Miło Cię widzieć po raz kolejny.
Również.
Kolejna ekipa szykuje się na rejs. W zasadzie już odpływa. No i jak to w porcie w Helu. Rano łódki się szykują. Każdy chce złowić. Nasz szyper mówi, że ten sezon jest bardzo dobry, że można połowić. Także myślę, że dzisiaj będzie dobrze.
Będzie się działo. <laughs>
Tak. <laughs> No to, że będzie się działo, to na pewno, tylko pytanie, czy będzie dobrze. <laughs> No i płyniemy i my.
To spotkamy się na łowisku.
Pewnie tak będzie. O, i kormoran siedzi.
Kormorany, tak, niestety. No i tak, jeden tylko, ale tutaj
<laughs>
Jeszcze mi się podoba ten taki element wyjścia z portu, nie? Tak jeszcze rano, słoneczko dopiero.
No tak. No tak.
Tak, tak, jest klimat, nie?
Tak, klimacik już jest.
No.
Już mi się podoba. No i widać całą Zatokę Gdańską. Tam Gdynia, jeśli się nie mylę, naprzeciwko. Trochę w lewo, tam gdzie ten komin, to Gdańsk. No, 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 bierz go. Żeby nam... Mamy. No i pier pierwszy złowił.
O, pierwsza ryba.
<laughs> Już złowiono. Szprota, tak?
Szprota, szprota.
Systemik. Proszę Państwa, jak mówi Piotr, święty gral trollingu łososiowego, majtki Dody. No trochę się śmiejemy, ale to jest taki rodzaj flashera, który ma w środku taki o różowy pasek fluorescencyjny. Jaki ciężarek? Jaka gramatura?
Tutaj czterdzieści będzie.
czterdzieści gram, tak?
Tak.
Fiolecik teraz.
Leci idzie na dół.
Czyli tutaj winda na czterdziestu pięciu metrach. A jak rozstawiasz? W sensie na jakich głębokościach?
czterdzieści pięć, czyli tu jest czterdzieści pięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, a tu będzie czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia.
No. Aha. Aha. Czyli między dwadzieścia a czterdzieści pięć, tak mniej więcej łowimy, nie?
Tak.
Czyli teraz taki fiolecik, srebro i zielony.
No i tak właśnie wygląda morski trolling. O, przechyły i przechyły, o, za falą fala mknie. Głównie czekanie. Pierwszy hol w obiektywie, ale niestety inna łódka. No, w związku z tym są szanse i u nas na rybę, skoro im coś wzięło. No coś tutaj nad moją głową zaczyna trzeszczeć. I co coś tam? Co, ucieka? Na hamulcu?
Nie, i powolutku.
Mamy pierwszą rybę na haku. Mam nadzieję, że ją doholujemy. A to jest wędka z planerem, czy nie? To jest wędka z planerem? Planerem. Czyli on jeszcze planer y, dodatkowo holuje. Nie, odczepiło się chyba.
Nie, ja mam nadzieję. Się nie poplątałem, wiesz?
Jest akcja. Wygląda jak podwójny hol. Prawie. Nie, to już, to już się odczepiło.
Od tamtej chyba tak, bo ona by...
Tak, od tamtej się na pewno odczepiło, bo ja już widzę, że ona idzie.
Bo ona by szła za nią.
Ale lepiej uważać, żeby się na wędki nie splątały. Gdzie? No. Tu bierze? A co tutaj się dzieje?
Nie, nie, to jest tak. Obserwuję.
No.
Nie, to chyba jednak tam jest.
Jest ryba?
Ale ona się nie cofa w ogóle, to...
No. No zobacz, patrz. Przed chwilą jakie było walnięcie. No zobacz. Czy on ją, on po prostu splątał i dlatego?
Nie, bo to by ta żyłka tam szła. Dobra, to trzymaj.
O, ja pitole.
Chyba rekina Tomek złapał.
No zobacz, zobacz, zobacz jak jedzie cały czas na hamulcu.
Mhm.
Nie mogę nic zrobić. Stanąć.
Może tą fokę żeś wywołał.
Albo okręt wojenny.
Ale jak to złowić przywalił. No tam ten hamulec.
Nie, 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 jeszcze, jeszcze idzie. Jeszcze idzie. Pompować jak nic nie, ale nie skręcać mocniej trochę hamulca? Nie, bo on cały czas wyciąga.
Jak podciągasz do góry, to sobie palcem naciśniesz, żeby... To już będzie, może? No ładnie. Ta wędka jeszcze tyle wyciągnął.
dwieście pięćdziesiąt. Cały czas na tym samym. Ja nic nie, nie, nie zebrałem, bo ma dwieście,
To na to nie patrz, bo ten bliższy. A nie, ten działa akurat. No tu z tej strony jakiś tam.
dwieście pięćdziesiąt jeden to stopy pewnie, nie?
Tak. No jest skubany, ja troszkę zwolnię, wiesz,
Ale jest opór fest. Opór jest fest, naprawdę. Poziomo.
Zamienimy się?
No chodź, teraz ty pompuj. No, mamy na pewno piękną rybę na haku. Nie ulega, nie ulega żadnej wątpliwości. Wyciągnęła dwieście pięćdziesiąt stóp żyłki. Teraz zmiana dimy przy wędce. Zobaczymy, ile da, uda mu się ściągnąć. Ciężka robota, nie? Piotr już szykuje mega podbierak.
No. No. Ciśnie. Ciśnie, ciśnie. No. <laughs> Jedzie na hamulcu.
Słonia. Uparty, co?
Uuu.
Zobacz, co się piesek. Znaczy ja wam powiem tak, jak piesek idzie pod wodę sto dziesięć, to jest murowane.
Dobra. I o to właśnie chodziło. Jak tam zmiana? No, bo już widzę, że trzeba zmiany. Ja. No już zeszło poniżej setki. No i teraz w którą stronę go holować?
No to dawaj tą wtedy.
Czekaj, bo wędka mi przeszkadza, ta, ta wyprostowana już.
No.
A było dwieście, jak ci oddawałem, czyli osiemdziesiąt wywinąło.
Bo było sto dwadzieścia, a potem znowu zjechał do sto pięćdziesiąt.
Tak, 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 no, no odjechał ci. No to nie wiesz. Bo wiesz, on w dryfie idzie, nie? O, teraz zaczyna w bok. Dziękujemy za uwagę. Bo ja widzę, wiesz, jak żyłka zaczyna teraz lekko w lewo uciekać, nie?
Tak, tak.
A jest szansa, że on się zmęczy?
No, no tak, tak, no on już się zmęczył, nie? Znaczy jak on na początku szedł, nie? To teraz to są tylko takie mm, trochę.
Szarpnięcia tylko takie.
Powiedzmy, ja czuję, czuję.
Dobrze, dobrze, niech się męczy, bo naj, żeby jak był jak najbardziej zmęczony, jak dojdzie do burzy. Kurwa, ja nie widzę. Dobra, dawaj, do fleszera, nie dawaj, nie odpoczywam, wiesz, nie? Nie, nie, nie. I, i teraz do fleszera, o kurwa. Do fleszera, do fleszera, jeszcze, jeszcze ten nadmiar z góry. Góry, dawaj się do mnie, do mnie, o, no, idę, idę do tyłu, jo, dawaj, dawaj, dawaj. Jest, kurwa! Jest!
Jest!
O ja pierdolę!
Aaaa! Dima, pomóż! Ja pitole!
O kurwa,
Jaka ryba! Ja ciesz nie mogę! Po prostu! Ja
<laughs> Ale ja czu, słyszałem, jak on oddycha, jak go zobaczył. Tam już oddech był głęboki, nie?
Czuł ofiarę.
Ile? Jest, jest.
No to sto szesnaście. Yeah! Piękne. To jest kloc, nie? To jest, to, to, to jest tych grubasów, nie?
Ależ pruje wodę gruszka dziobowa.
Idzie.
Dobra, to tak jak ona idzie.
Mamy kolejną rybę. Idzie, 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 idzie.
E,
Weź tutaj, weź.
I co, wędkę?
zahaczyłem sto, sto wędko. Czekaj.
O, ale wyskoczył. No.
Dobra, dawaj tu, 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 tu. Nie, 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 tu, tu.
Nie? Za. A, prze, przeszła, przeszła pod.
Dobra, poszło tu. Dobra, tu. Dobra, dobrze, czy do mnie.
Jest! Ha, ha!
Ale jaja. A ja patrzę, wiesz, wypiąłem wędkę, poszedłem na tą stronę, patrzę, co ona tak kurwa lata.
W ostatnim momencie. Czyli jednak, czyli jednak, że tak powiem, stało się zadość.
Dobra.
Kończymy?
Odbojnicę mamy w środku.
Słoneczko już zachodzi. Przed nami Półwysep Helski, w głębi Zatoka Gdańska. A my kończymy dzisiaj naszą przygodę z helskimi łososiami. To co, szproty przeładowują w te cysterny?
Tak, tak. O, cysterna to konsumpcyjna. Jak wanna przyjeżdża, to nie też.
A. Ćwiczą.
Tak, no.
No właśnie wchodzimy do portu.
No i kończymy kolejny wspaniały rejs z Piotrem Klawitterem, o, który tutaj jest. Przypominam nazwę statku.
Aket.
Aket trzy.
Aket trzy.
Super łódź, super szyper i myślę, że na pewno tutaj jeszcze wrócimy. Trzymajcie się. Cześć.